O słońce, mój bracie, już wstaje dzień. Dzisiaj to najlepiej zaśpiewać właśnie tę pieśń. Pochwałę stworzeń ku czci świętego Franciszka, nie tylko kiedy ranne wstają zorze. Zapraszamy Was dzisiaj do nas, do Franciszkanów w Koszarawie Bystrej, na godzinę 17:30 na różaniec, później msza święta z Wigilii Uroczystości świętego Franciszka, a później około 18:40 na krótkie 15-minutowe nabożeństwo Transitus, wyjątkowe nabożeństwo, pamiątka przejścia śmierci świętego Franciszka do Jezusa. Jednocześnie, moi drodzy, ostatnie dni. Zobaczcie, co się dzieje. Elektrośmieci wszystkie można wypełnić. Jeszcze drugi kontener jest w miarę pusty. Przywieźcie i w ten sposób pomóżcie strażakom, ale też i nam, Franciszkanom. Pamiętajcie też, że nasz kościół jest ogrzewany. 15 stopni minimum w kościele. Zapraszamy. Cześć, chwała, cześć, chwała Panu i Bogu.